Składuskład.
Deconstructionists.
Yo. Aha. Yo. Nie znamy się, koleżko, ale łatwo mnie rozpoznasz. Nie wkładam kominiary, noszę jaja w spodniach. Zważka dla lamusów, niech przeszkolą warsztat. Przed wygryzieniem krtani skurwysynom nie powstrzyma kaftan. Dla dobra sprawy moich ludzi i ogółu zrobię wiele, oby dał wam Bóg, przyjaciele. Piję te paliwo lotnicze, mam po nim torbę. Trzymaj mnie mocno, dziewczyno, gdzie zdrowy rozsądek, gdzie forsa, gdzie plany, dym rozpycha mostek. Wydałem na bzdury nafta, prosto w żołądek. Jaki świt, taki koniec brachu, nieźle trzęsie, jest jedno honorowe miejsce w pierwszym rzędzie. Odwiedzam je ilekroć D J odpali mikser. Robimy hip-hop, adresowany jest w niszę. Wszystkie pizdy nie spełniające zasad spłoną. Nie oddam broni, wolałbym język połknąć. Cokolwiek zdarzy się, liczy się dobre imię, chłopie. Nie ufaj szmacie, możesz wytrzeć nią podłogę, chodź. Pokażę ci drogi, na których buty wybrudzisz. Błąd, gryzie sumienie, za pieniądzem gonią szczury. Nad głową kumulusy, liczę na promień słońca. Jak w sobie zabić ból do końca, ciężko się poddać. Masz hajs, to się bawisz, nie masz go pożyczasz. Trudno jest kaca przetrwać ścieżka wojownika. Postanowiłem, biorę to życie w kleszcze. Wszystko co dobre chcę, wszystko co najlepsze. Rozplanuj bieżące opcje, ubierz się i syto zjedz. Jak detoks, to sam sobie w domu mogę mieć. Życzę ci dobrze, wiesz, nie trać mego zaufania. W koszu mam tyle, nie mam nic do odzyskania. Kolejny krok milowy, z osobistych skakał Jordan.
Czuję to w nogach, to była daleka droga.